Cześć, witam Was serdecznie na mojej prezentacji z bloga Zdrowe Ciało i Umysł. Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić chleb orkiszowy na drożdżach wypiekany. Jak wiemy, orkisz jest odmianą pszenicy, z tym, że niemodyfikowaną genetycznie. Tutaj chciałabym powiedzieć o wartości odżywczej orkiszu, zanim przejdziemy do przepisu. Jest to stara odmiana pszenicy, nie jest w takim stopniu modyfikowana jak zwykła pszenica. Oczywiście najlepiej kupować orkisz pełne ziarno, czyli jeżeli kupujemy mąkę, to z pełnego przemiału. Polecam tutaj akurat dla dzieci taki chleb właśnie orkiszowy zamiast pszennych bułeczek ze sklepu ze spulchniaczami, które w zasadzie oprócz kalorii nie dostarczają żadnych witamin, składników mineralnych czy błonnika. Orkisz działa wzmacniająco na nasz układ odpornościowy. Gluten w nim zawarty jest lepiej tolerowany niż ten zawarty we w zwykłej pszenicy. Z orkiszu produkowane są oprócz mąki kasze, płatki czy cały orkisz do gotowania. Warto wykorzystywać również asortyment tych produktów w swojej kuchni. Tak jak wspomniałam, pełne ziarno właśnie orkiszu zawiera błonnik, magnez, fosfor, cynk, potas, żelazo, mangan i witaminy z grupy B. Jak wiemy, magnez czy witaminy z grupy B bardzo dobrze wpływają na pracę ośrodkowego układu nerwowego, obwodowego układu nerwowego, zmniejszają skutki stresu. Fosfor jest to składnik budulcowy kości czy zębów. Cynk odpowiada za wspomaganie odporności, potas za obniżenie poziomu e, ciśnienia we krwi, jak również wzmacnia mięsień sercowy. Rola drożdży piekarniczych we, wzro- we wzroście chleba. Chleb na drożdżach uzyskujemy na drodze fermentacji alkoholowej. Dodajemy tutaj drożdże piekarnicze Saccharomyces cerevisiae, dzięki którym uzyskujemy odpowiednią porowatą strukturę miękiszu. Następuje pęcznienie glutenu oraz uzyskujemy charakterystyczny smak i aromat skórki chleba. Wytwarzają się tutaj reakcje Maillarda. Są to reakcje, które występują przede wszystkim w skórce chleba. Są to reakcje pomiędzy resztami aminokwasów oraz resztami cukru. Tutaj oczywiście mamy na myśli glukozę ze skrobi. Składniki na chleb to pół paczki drożdży, mleko ciepłe, czyli około trzydziestu sześciu do trzydziestu siedmiu stopni Celsjusza. Taką temperaturę lubią drożdże. Sól himalajska. Dla dzieci polecam tutaj dodatek tej soli od trzeciego roku życia, ponieważ zalecenia mówią, że do trzeciego roku życia w zasadzie dzieciom nie powinno się solić potraw.
chyba że bardzo małą ilość. Mąka orkiszowa około pięćset gramów. E, tylko pełnoziarnista może być wykorzystana, albo w połowie biała orkiszowa i razowa orkiszowa oraz oliwa z oliwek extra virgin. Inne opcjonalne dodatki do chleba. E, w celu urozmaicenia asortymentu pieczywa e, możemy tutaj z tego ciasta wykonać bułeczki posmarowane żółtkiem i posypane sezamem. Będą one zawierać dodatkowo kwasy omega sześć z sezamu oraz luteinę z żółtka, która korzystnie wpływa na wzrok na przykład. Chleb z bakaliami, żurawina, rodzynki, pestki dyni. Dowolnie dodajemy ulubione bakalie. Na pewno wzbogacimy w ten sposób chleb o żelazo, mangan, miedź, cynk, jeszcze więcej minerałów. Chleb z natką pietruszki i suszonymi pomidorami. Suszone pomidory będą zawierały tutaj likopen, który jest barwnikiem i silnym przeciwutleniaczem. Chleb z siemieniem lnianym i nasionami chia, czyli tutaj źródło kwasów omega trzy. Sporządzanie chleba metodą dwufazową. Do miski z ciepłym mlekiem wkruszamy drożdże, dodajemy tyle mąki, aby uzyskać konsystencję gęstego ciasta na kluski. Chwilę wyrabiamy, dodając na końcu oliwę. Pozostawiamy do wyrośnięcia oczywiście w ciepłym miejscu pod przykryciem na około pół godziny. Wyrośnięte ciasto przekładamy do formy i znów pozostawiamy do wyrośnięcia na około trzydzieści minut. Smarujemy chlebek wodą i pieczemy w temperaturze sto osiemdziesiąt stopni przez około czterdzieści minut. Wkładając patyczek możemy sprawdzić, czy chleb się nie klei oraz czy ma odpowiednią oczywiście skórkę, jeżeli chodzi o barwę. Chleb przechowujemy do trzech dni. Oczywiście najlepszy jest świeży, polany olejem lnianym. Sporządzanie tego chleba jest naprawdę szybkie. Generalnie możemy tutaj, sam, samo wyrabianie ciasta trwa pięć do dziesięciu minut, z tym, że możemy oczywiście tutaj, musimy poczekać, aż wyrośnie ciasto. Zapraszam na mój blog po więcej informacji i dziękuję za uwagę.